Popatrz. Czujesz?
Mhm.
Zapach?
Róże czy to jakieś...
Wow.
Proszę bardzo. Wchodźcie do środka, my tu za wami, oprowadzamy was. Jest kolor.
Różowy. Do różu to ja nie jestem przekonana.
Są elementy industrialne, są kwiaty, ale niskie, jest bardzo dużo świec.
Mhm.
Znaczy to sobie musicie wyobrazić, że to są takie zajawki dopiero tego, co w dużej skali przygotujemy dla was później. No a później to już popłyniemy łódką i nie tylko. Powiedzieliście nam, że wszystko zaczęło się tak naprawdę od Tajlandii. Najpierw była podróż poślubna, przedślubna.
No tak.
I ruszyły do Azji po prostu, w stronę Orientu i tej estetyki.
Nie no, tajski masaż to ja rozumiem, ale tajskie wesele?
Chcielibyśmy, żebyście poczuli jakby magię tych delikatnych świateł, grę świateł. Stąd chcemy też bardzo dla was taką strefę w ogóle całą stworzyć na zewnątrz.
Powiedzcie proszę, jak czujecie się w tej podróży z nami?
Dla mnie trochę takie zaskoczenie, nie spodziewałem się czegoś takiego, ale podoba mi się.
Na razie... Tak.
Jest tak dużo tego wszystkiego, dużo tej zieleni, ale myślę, że dobrze się w tym czuję.
Mhm.
To jest w ogóle coś takiego, na co ja bym chyba w życiu nie wpadła sama, naprawdę.
Od tego masz nas.
<laughs> Ale właśnie, ale dlatego super jest, że możemy skonfrontować to, bo jednak jakby chcemy, żeby to było coś innego, coś, co każdy zapamięta i my będziemy wspominać i mówimy, patrzcie, a to było nasze wesele. Takie.
A no właśnie.
Aby jeszcze bardziej spersonalizować to przyjęcie oraz wprowadzić taki element, który zazwyczaj jest w mikroskali, ale zrobić go w makroskali, zaprosiłam moją przyjaciółkę Olę, która jest kaligrafką.
Jakie słowo chcecie, żeby Ola dla was wykaligrafowała? O!
Myślałam, że na przykład takie słowo kocham cię albo miłość na przykład by było w różnych językach.
Wspaniale, związane z podróżą, super.
I właśnie, nie wiem, na zasadzie wszystkie kraje, które odwiedziliśmy w tych...
Czad! Ekstra!
W sensie tak właśnie, żeby to jakby było spójne z tym wszystkim właśnie, nie? I jakby żeby było nasze spersonalizowane.
Ciekawe, na pewno przyciągnie uwagę ludzi i też będzie fajnie wyglądać tak wizualnie to wszystko.
Tak.
No to mamy to.
Krok bliżej do wygranej.